Cześć zapuzzlowani, pozdrawiamy Was z naszej pracowni. Pytacie się, kiedy ruszą do Was paczki. W tym tygodniu mamy zaplanowane, że pierwsze paczki będą do Was wychodzić. W przyszłym tygodniu od poniedziałku każdy, kto kliknął odbiór osobisty w Gdańsku, będzie mógł odebrać swoją paczkę z jarmarku. Tymczasem pokażę Wam, co się dzieje. Tu możecie zobaczyć, już są przygotowane. Gdzie te przygotowane? Dla Was paczki z pakietów z puzli mini. Wszystkie możliwe zapasy. O Jezu, strasznie to wychodzi. <laughs> Tu jest Ania, która wycina wasze plakaciki i kompletuje wasze puzzle. I wkłada je w pudełeczka i rozbija, jak widzieliście wcześniej na pierwszym filmiku. Także dużo się dzieje. Kto zamówił puzzle z myszą, a wiem, że były was tylko dwie osoby. Możecie zobaczyć tutaj, że mysza już leży i czeka na wasz odbiór. Co wam jeszcze mogę pokazać? Jeżeli chodzi o pudełka, które będziemy pakować, jest fajna wieża pudełek, które czekają na swoje puzelki, żeby ruszyć do Was w drogę. Także tyle w tym temacie, ale pokażę Wam jeszcze coś fajowskiego, bo w tej chwili część z Was, która zamówiła pakiety świąteczne i dobrała puzzle świat, dostanie też świat jeszcze teraz i tu możecie zobaczyć, jak się drukuje. Jak widzicie, powolna jest to czynność, ale dzieje się. Czekają kolejne światy do drukowania. Część rzeczy już jest gotowych. Nasza drukarnia rośnie w oczach. Także nie stresujcie się, wszystkie pakiety świąteczne, które były obiecane i wykupione, będą do Was na święta. Także odpuśćcie zakupy w centrum handlowym i czekajcie na info z paczkomatu czy z kuriera. Tymczasem pozdrawiamy z Anią. Cheers!